Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Widzisz? Nie widzę. Dopowiadamy zniecierpliwieni tam, gdzie? No tutaj, nie widzę. Słyszysz? Co? Ten dźwięk. Nie, nic nie słyszę. Wiara to tajemnica, a tajemnica nie jest dla wszystkich. Nie wszyscy widzą to, co my widzimy i słyszą to, co my słyszymy. Paradoks wiary polega na tym, iż Jezus prosi nas: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Ale zarazem pozwala nam doświadczyć, że Jego słowo nie zawsze pada na żyzną ziemię. Tu wzrost nie jest wprost proporcjonalny do ludzkich wysiłków.